Czasownik, czyli mieć.
Avoir.
Jego odmiana.
J'ai, tu as, il, elle, on a. Nous avons, vous avez, ils, elles ont.
Ja mam, ty masz, on, ona ma. My mamy, wy macie, oni mają.
J'ai faim.
Jestem głodny, głodna.
J'ai chaud.
Jest mi gorąco.
J'ai froid.
Zimno mi.
J'ai soif.
Jestem spragniony, spragniona.
J'ai sommeil.
Jestem śpiąca.
Tu as l'air fatigué.
Wyglądasz na zmęczonego.
Tu as l'air fatigué.
Wyglądasz na zmęczoną.
Tu as raison.
Masz rację.
Tu as perdu ta langue.
Zapomniałaś języka w buzi?
Il a le vertige.
On ma lęk wysokości.
Il a soif. Il a faim.
On jest spragniony, on jest głodny.
Elle a faim.
Ona jest głodna.
Elle a mal au dos.
Bolą ją plecy.
Elle a mal au ventre.
Boli ją brzuch, dosłownie ona ma ból w brzuchu.
Nous avons le temps. Nous sommes jeunes.
My mamy czas, jesteśmy młodzi.
Si vous avez besoin de quelque chose,
Jeżeli będą Państwo czegoś potrzebować,
vous avez besoin d'autre chose,
podać coś jeszcze, potrzebują Państwo czegoś jeszcze?
ils ont confiance en moi.
Oni ufają mi, w dosłownym tłumaczeniu oni mają zaufanie do mnie.
Elles ont de la chance de t'avoir.
One powinny być szczęśliwe, że Cię mają. One mają szczęście, że Cię mają, w dosłownym tłumaczeniu.